Pięć i pół minuty po godzinie ósmej na naszym radiowym zegarze.
Radio Kaszëbë.
W Gdyni słychać nas na dziewięćdziesiąt dwa i trzy oraz dziewięćdziesiąt osiem i dziewięć F M.
Rozpoczęły się rozgrywki ligowe we wszystkich ligach. Dziś kontynuujemy wątek przygotowań celów, jakie sobie założyły kluby. Jak to wygląda w gdyńskim Bałtyku? Gościem Dzień Dobry Kaszuby jest trener biało-niebieskich Robert, Robert Jędrzejczak. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy serdecznie.
Dzień dobry, trenerze. Na początek, tak jak u nas przeważnie to bywa, taka dwa, dwa, trzy pytania rozluźniające w temacie dzisiejszego święta, a jest dzisiaj Międzynarodowy Dzień Kota. Kota trener ma?
Na, na, mam, na
Na punkcie piłki!
Na punkcie
Na punkcie
punkcie piłki.
Bałtyku na przykład.
piłki i na punkcie Bałtyku teraz.
Dokładnie.
Dobrze, trenerze, ale jeszcze mamy jedno pytanie.
Dziś pytam naszych słuchaczy, jak oprócz kotuś można powiedzieć pieszczotliwie do ukochanej osoby?
Żabka.
<laughs> To myślałam, że piłeczko będzie.
Jednak. <laughs> Piłeczka. A to nie, no, ale, ale patrz, dobrze, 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 wybrnął trener Robert.
A to żabko. Wybrnął, wybrnął. Dobry jest, dobry.
Trenerze, zacznijmy od tego, jak wyglądały przygotowania do czwartoligowego boju. W sparingach no, nie było wesoło, yy, przegrywaliście, ale ostatni wynik yy, rezerwy Arki, no tam dosyć wysoko było. On, on, ten, ten okres przygotowawczy był udany?
Zgadza się, ale uważam, że był udany z tego względu, że żeśmy naprawdę mocno, mocno trenowali i, i te wyniki w tych meczach sparingowych może nie były takie, jakbyśmy chcieli, natomiast one miały inny, inny cel, te, te mecze sparingowe. Tam żeśmy dali grać niemal wszystkim chłopakom i to było głównie po to, żeby sprawdzić wszystkich chłopaków w podobnym wymiarze czasowym.
Mhm. I, i to się udało.
Dokładnie tak.
Dobrze, to porozmawiajmy teraz o, o, o tym, co teraz jest, czyli o, o kadrze, bo jak ona wygląda, ta kadra gdyńskiego Bałtyku? Trochę się wzmocniła, e, pojawiły się stare, nowe nazwiska. E, Bartlewski, Demiańczuk czy Dziadkowiec. Kto jeszcze przyszedł? Parę nazwisk przybyło. No bo ubyło też.
Zgadza się, zga, zgadza się.
Aha. Lewa strona musi się równać prawej.
Jest, jest parę nowych, nowych nazwisk. Jest też e, Rychłowski, który też był wcześniej w Bałtyku.
Szymon, tak. Mhm.
E, Do tego doszła też młodzież, która wcześniej grała w rezerwach. No i w zanadrzu też mamy jakieś tam może last minute coś będzie, natomiast nie chciałbym zdradzać szczegółów i, i, i gdzieś tam tych tajemnic naszych wewnątrzklubowych.
Co, coś się dzieje, coś jeszcze, to, to nie wszystko, nie, nie postawiliście kropki nad i.
Okienko transferowe jest jeszcze, jeszcze jest otwarte, więc być może, że coś jeszcze się pojawi, ale to mówię, to musi być to na pewno na plus i musi być to wzmocnienie zespołu, nie tylko uzupełnienie kadry zespołu.
Czy, czy to są znane nazwiska?
To mogą nie być znane nazwiska na, na, na tutaj na terenie Trójmiasta, bo y, mogą to być zawodnicy spoza naszego kraju.
Nawet. Dobrze, trenerze, no to jeszcze powróćmy na chwilę do tych nazwisk. Bartlewski, Demiańczuk, Dziadkowiec, to są stare, nowe nazwiska, które, które piłkarzy, którzy, którzy się pojawili. Oni dużo jeszcze mogą wnieść, już wnieśli coś do drużyny? Demiańczuk, a to tak, mhm.
Oczywiście, że tak. To są nie po to, nie po to, żeśmy y, tych zawodników ściągali do klubu, żeby oni tylko byli, ale oni mają też swoją też inną rolę, przede wszystkim pokazać tej młodzieży, jak trzeba się zachowywać i na boisku, i poza boiskiem, i w szatni.
Rychłowski, o.
Także na pewno ich rola nie jest tylko ściśle związana z, z tym, co się dzieje na boisku.
Czy ta mieszanka będzie taka wybuchową mieszanką?
No taką mam nadzieję i tak jakby żeśmy budowali ten zespół właśnie po to, żeby ta mieszanka młodzieży z doświadczeniem dała nam ten owoc w postaci, no nie, nie ma co ukrywać, no awansu i powrotu do trzeciej ligi.
A jak trener widzi rundę jesienną? Ona będzie ciężka?
Nie tylko runda jesienna będzie ciężka, cała ta liga będzie ciężka, bo trzeba też wziąć pod uwagę fakt, że no ta liga teraz w tym roku będzie bardzo wyrównana, bo dużo zespołów oficjalnie mówi o, o chęci awansu. Także uważam, że będzie bardzo ciężka i, i będzie się toczyć do ostatniej kolejki.
No dobrze, będzie ciężka. Jesteście na to przygotowani, tak mi się wydaje bynajmniej. Wiem, że po pierwszym zwycięskim dwa do zera meczu z Pomezanią, no, która też jest skazana na awans, bo tak się też głośno o tym mówi, mm, niewiele można powiedzieć, ale już coś można wysnuć, jakieś wnioski, patrząc po innych wynikach.
No, no oczywiście, że tak, tylko jeszcze raz powtarzam, my cały czas patrzymy się tylko i wyłącznie na, na siebie, na swój zespół, nie patrzymy się za siebie ani na, na innych, natomiast no, na pewno, na pewno potencjał, potencjał jest do tego, żeby zrobić coś fajnego.
A jakie cele sobie założyliście? Bo ciężko będzie, to już wiemy, ale jakie macie cele?
Cel jest jeden i, i, i wszyscy w klubie o tym dobrze wiedzą i o tym też mówią zawodnicy. No cel jest jeden, jak najszybszy powrót do, do rozgrywek trzecioligowych.
Na szczebel centralny.
Dokładnie tak.
Mhm. Powróćmy jeszcze na chwilę do, do, do meczu w Malborku, trenerze. Skoro udało wam się wygrać z podopiecznymi Pawła Budziwojskiego, no, znane nazwisko, jakby nie było sympatyką gdyńskiego klubu, to i z drużyną prowadzoną przez Dawida Lelenia, który już w najbliższy piątek grał nowy staw. To były bramkarz Bałtyku też, przypomnijmy. To powinniście chyba sobie poradzić, bo apetyt rośnie w miarę jedzenia po inauguracji. Jesteście trochę bardziej pewni swojej wartości?
Oczywiście, że tak. Dobre rozpoczęcie sezonu na pewno napędzać będzie, będzie ten zespół i uważam, że może podchodzimy w roli faworyta, natomiast wszystko, wszystko zależy od tego, jak, jak to będzie na boisku. Natomiast uważam, że powinniśmy, powinniśmy sprostać zadaniu.
Mhm. Mamy jeszcze pytanie od naszego słuchacza.
Mamy pytanie, ja tutaj w międzyczasie podczas rozmowy zaglądam na radiowego Messengera. Marian, nasz stały słuchacz, pisze pytanie do trenera. Czy nie odczuwa, że piłka nożna na Pomorzu przeżywa kryzys? Jak trener to widzi?
Mówimy globalnie o wszystkich drużynach.
To jest ogólnie, no to jest duży problem, jeżeli chodzi w ogóle o całe tutaj środowisko piłki nożnej na, na, na Pomorzu. No niestety, ale tak, tak jest. I Arka, i Lechia, i, i, i tutaj Bałtyk. No niestety, tak to wygląda i wszystko robimy, żeby, żeby tak nie było.
No dobrze, ale jaka może być tego przyczyna, trenerze? No, no, no o Bałtyku wiemy, okej, no, słaba, słaba runda wiosenna w zeszłym sezonie. E, W Lechii Warce, no tam się dzieją różne rzeczy. Wiemy o konflikcie na linii zarząd-kibice. W Lechii wiadomo, co też się działo tam, chociaż już powoli droga się prostuje. Ale ta trójmiejska piłka nie zasługuje na to, żebyśmy chociaż minimum ten jeden zespół albo dwa mieli w Ekstraklasie? Przecież kiedyś były takie lata świetności. świetności.
No oczywiście, że tak. No jest tutaj na pewno potencjał e, ogromny, jeżeli chodzi o, o, o środowisko i, i dużo kibiców, którzy z chęcią by przychodzili na mecze Ekstraklasy, obojętnie czy to czy w Gdyni, czy w Gdańsku. Natomiast no, nie zawsze są to problemy związane czysto, czysto sportowe, tak? E, dlatego no, wygląda to jak wygląda na dzień dzisiejszy.
W gdyńskim Bałtyku to jakoś wykrystalizowało się, bo sponsor pozostał z wami, teraz się nazywacie dokładnie Energa Bałtyk Gdynia. E, Miejmy nadzieję, że to wszystko tam się jakoś tam też ułoży po tych zawirowaniach, które były, no pamiętamy, dwa albo nawet trzy lata temu, to już oddzielamy grubą kreską. E, Trenerze, to jeszcze a propos Malborka, bo tam pomogła wam długa ławka, jakby nie było, to może się okazać kluczowe, zwłaszcza w dalszej części sezonu. Wykluczenia, kontuzje, ta ławka musi być. Jeżeli chcecie awansować, to ona musi być. Gdzieś jeszcze macie luki na, na poszczególnych pozycjach?
Uważam, że no tak jak wcześniej wspomniałem, że jeżeli coś, jakby ktoś dojdzie do nas, to tylko i wyłącznie musi być to zawodnik, który wzmocni zespół. Natomiast no, kadra jest dosyć, dosyć szeroka i tak ją budowaliśmy właśnie z myślą o tym, że Ten sezon jest bardzo długi, dużo jest meczy mistrzowskich, do tego puchary, dojdą kartki, kontuzje i to może mieć kluczowy wpływ na wynik końcowy całych rozgrywek.
Mhm. Ja jeszcze też e, chciałem zapytać o to, czy trener już w głowie ma tam wykrystalizowaną jedenastkę, czy tam taką stałą jedenastkę, która za każdym razem będzie wychodzić. Wiadomo, wykluczenia, kontuzje, gdzieś to mo- mo- mogą być zawirowania, ale bramkarz, obrona, pomocnik, napastnik to już tak w stu procentach, czy jeszcze gdzieś tam będą roszady, gdzieś tam coś się w głowie tli co innego?
Jakiś tam trzon drużyny na pewno jest, natomiast zawodnicy wiedzą o tym dobrze, że nie ma tak, że jest jedna jedenastka i ci tylko będą grali. Może być też sytuacja taka, że w jednym meczu zawodnik gra w pierwszym składzie, a w drugim nawet go nie ma w osiemnastce meczowej. Wszystko zależy od tego, jak będzie to wyglądało w meczu mistrzowskim, jak w treningu poprzedzającym mecze. Także uważam, że muszą być przygotowani wszyscy.
W mediach społecznościowych na Facebooku widzieliśmy, jakie sceny w szatni odgrywały się. To tak już poza, poza, poza meczem w szatni gdyńskiego Bałtyku. Radość była niesamowita, trzy punkty zdobyte. Na, na, dobra jest atmosfera w zespole? Jest ten kolektyw, jest ta siła, że rzeczywiście wszyscy mówią jednym głosem, łącznie z kierownikiem, łącznie z asystentem. Eee, chcemy, tak? Chcemy powrócić do trzeciej ligi na szczebel centralny?
Dokładnie tak. Dokładnie tak jest i też to jakby sami zawodnicy kreują i wiedzą o, o, o tym i uważam, że ta atmosfera jest, jest okej.
Trenerze, najbliższy mecz w piątek. Jesteście gotowi na niego, czy jeszcze coś tam ustalacie? Coś jeszcze, czegoś wam brakuje?
No, cały, cały tydzień na pewno będzie poświęcony pod y, przeciwnika, natomiast do ostatniego, do ostatniego treningu, który będzie poprzedzał mecz, na pewno zrobimy wszystko, żeby, żeby ten mecz ułożył się pod, pod nasze dyktando.
Załóżmy, że mamy czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przyszłego. Na którym miejscu jest Bałtyk?
Na pierwszym.
<laughs> Tego wszyscy się pewnie spodziewali, kibice gdyńskiego Bałtyku.
Ale bez zastanowienia odpowiedział od razu.
Bez zastanowienia się, tak, no widać, że, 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 że macie chęć, macie chrapkę na to, żeby powrócić. No dobrze, to Bałtyk na pierwszym miejscu, kto dalej? Kto jeszcze będzie się liczył w walce o awans? Bo wspomnieliśmy, to znaczy ja wspomniałem, ale wiem, bo, bo tak, takie, takie są doniesienia, że, że Pomezania. Kto jeszcze może powalczyć?
Jest szereg zespołów, które Na pewno będą mocne w tych rozgrywkach. Jest Gryf Słupsk, który się wzmocnił, też nie ukrywa chęci awansu. Jaguar Gdańsk, też Grom Nowy Staw, Pomezania Malbork.
Mhm. Tak, bo Gryf, Gryf no, Nowy Staw jakiś czas temu też e, rzeczywiście w trzeciej lidze występował. Mhm. Teraz w czwartej.
Dokładnie.
Pomezania, Powiśle, Dżeżgo, no, no tu jest też Sparta Sycewice, Radunia, rezerwy Arki, Raduni. Mm, ale rzeczywiście ten Jaguar to też taki mocny, jak go malują?
No też się wzmocnili, także też mają, dobrali do zespołu doświadczonych zawodników, bo przyszedł Duda i Jasiu Surdykowski do tego zespołu, to nie są jakieś anonimowe nazwiska w środowisku piłkarskim, także uważam, że też tak może być.
Czy trener podpisałby się obiema rękoma?
Zależy pod czym.
O awansie myślę.
No ciężko tu wyrokować, piłka nożna jest nieobliczalna i tu różne rzeczy mogą się wydarzyć. Natomiast uważam, ja wierzę w ten zespół i wierzę w tych chłopaków i uważam, że w czerwcu będziemy mogli cieszyć się z awansu.
Będziemy otwierać butelki z napojem, którym zawsze się świętuje.
Z Piccolo, tak, dokładnie.
<laughs> Trenerze, czego życzyć wam, drużynie, zarządowi? Spokojności to no, mhm.
Spokoju, przede wszystkim spokoju, spokoju i zdrowia. To jest, to jest najważniejsze. Zresztą powinniśmy sobie dać radę.
Jak najmniej kontuzji, kontuzji, jak najmniej kartek.
Dokładnie tak. A mówię, no zresztą powinniśmy sobie dać radę na boisku.
No to tego wszystkiego życzymy i trzymamy kciuki oczywiście.
Zawsze, żebyście pakowali do autokaru e, oprócz sprzętu, oprócz piłek, e, trzy punkty. Strzelajcie zawsze tą jedną bramkę więcej niż przeciwnik wam.
Oby tak było. Do tego będziemy dążyć.
I oprócz tego jeszcze to piccolo, żeby można było świętować.
Za każdym razem.
<laughs> Za każdym razem.
Oczywiście.
To już chyba do kierownika drużyny, do Adama Tomaszewskiego te słowa. Bo pewnie on będzie za to odpowiedzialny.
Dokładnie tak. Na pewno da radę.
<laughs>
Robert Jędrzejczak, trener Bałtyku Gdynia, był naszym i Państwa gościem. Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Radio Kaszëbë.